Na pewno skorzystamy.
Salam alaikum.
Żegnajcie, z Bogiem. Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Nastał ranek. Co prawda w nocy mój bliźniak został zabity przez zdradzieckich ludzi z Isafu. Napadli nas na środku drogi, kiedy wracaliśmy do wioski i zabili mojego brata bliźniaka. Niestety. Mimo że miałem wielką wiarę w amerykańską demokrację, tak już wiem, że to wielkie oszustwo. Nie ufam im za grosz. Popularność w wiosce spadła Isafu. Tak czy inaczej, aktualnie ruszamy z misją reklamową. Bo tak, przygotowałem sobie zakład rusznikarski i idziemy rozwieszać plakaty reklamujące. Tutaj. Zakład będzie w tym miejscu. Mam już zadaszenie, z tyłu mam namiot, powiedzmy, z magazynem części. Tu mamy jeszcze szyld. Szyld na razie schowany, oczywiście, bo tak naprawdę jeszcze nie otworzyliśmy zakładu. Czyli pierwsza misja, rozwiesić ulotki, a zobaczymy, może coś ciekawego się wydarzy. Idziemy we trzech. Idzie Oskar i Szymon ze mną. Szymon, wziąłeś medykamenty może?
Tak.
Na trzy.
3, 5.
O, to człowieku, to ten, nie umrzemy z głodu. Dobra. Nawet już miałem pierwsze zlecenie rusznikarskie. Co prawda niestety ork pojechał, a ktoś, kto niszczył tą broń, to zamiast ją niszczyć, to ją usunął w ogóle z listy. I efekt jest taki, że niestety bez orga nic nie załatwię. Więc zostawiłem to orgowi i lecę robić swoją robotę. Dobra, to lecimy, startujemy. Bo w sumie zapomniałem i w sumie tutaj tubylcy, znaczy nasi mieszkańcy wioski naszej pięknej, uznali, że trzeba się poreklamować. Czyli nagrywamy, co jest w wiosce. Zaczynamy pierwszych tutaj. Co kolega trochę kuleje.
Nic nowego.
Postrzał w nogę, pewnie. Pewnie Isaf.
A żeby tylko jeden?
<laughs> O.
Święte godło Afgana rozpościera się nad naszą wioską i obejmie cały Afganistan. To nas zbawi nas! Ale przede wszystkim rozpropagujcie, że mogą sobie tu ludzie kupić pisemka, koperty i mogą wysyłać ludziom. Oczywiście za odpowiednią opłatą. I jeżeli awizo do nich dotrze.
No wszystko musi kosztować.
A naszym logo to jest ten orzeł, który pokazuje, jak nasz kraj będzie wzrastał tylko do góry.
Ja z proszkiem czy bez? Słucham? Z proszkiem czy bez? Zależy. Nie no, troszkę. Mąki nam nie dali niestety. Poskąpili ziemniaczanej.
Będziemy rosnąć w siłę, walcząc. I nawet radyjko jest.
Właśnie. No to jeden zakład mamy. Tutaj obok mamy zakład uciech ogólnych. Są kozy, osły, no też kobiety, chociaż nie wiem po co. Oczywiście przywiązane.
Tam też jest jeszcze jedna do użytku ogólnego. Tutaj chłopaki śpią, tam śpią. I w sumie jeżeli chodzi o naszą wioskę, to się za wiele więcej na razie nie dzieje. Może będzie później coś ciekawego. Tu mamy jeszcze strefę gastronomiczną. Kiedyś tu był porządek. Uśmiechnijcie się do kamery. <laughs> A tu jest namiot Orga, którego nie ma. Pojechał gdzieś coś załatwiać, nie wiem.
Się zachlał mordę jak zwykle.
O, widzisz? Wszystko wyjaśnione. Wziąłeś plakaty, Szymon? Dobra. Czyli my ruszamy rozwieszać plakaty. Idziemy z buta na razie. Pancerlandka zabiera saiko i saiko będzie rozwieszał plakaty z Vimem. Tu jeszcze widzicie, wychodziliśmy i byśmy ominęli taką piękną kozę. Pewnie już używana. No cóż zrobić, ale tutaj chłopaki mają też Goat TV. Zazdraszczam. A tu mamy szwalnię. Tam chłopaki sprzedawali koperty, a tu mamy szwalnię. O, nawet są brzoskwinki. Co szyjesz?
Się poczęstować pakole.
Pakole szyjesz.
A.
Saiko szukał pakoli. Mówił, że gdzieś zamawiał.
Zobaczymy, jak pogoda dopisze.
No początki są podobno najtrudniejsze.
Początki to już 2 dni temu były.
Aha.
Musiałem się przenieść, zbudować sobie nowy warsztat.
Nowy warsztat.
Zostałem wydalony z wioski za hałas agregatu.
<laughs> No dalej, my ruszamy. Dobra, nasza wioska się oczywiście rozwija. W tym roku mamy dwa tojtoje. I jesteśmy w Rukha. Czy jakoś tak. I zaczniemy to od wieszania plakatów. W sumie można na tojtoju. Pod szyldem wioski. Anapost. A dlatego tutaj było tyle ludzi ze sprzętem wczoraj w nocy. Tutaj mieści się moja największa konkurencja w tej wiosce. A tak zrobimy. Jeżeli chcesz się dowiadywać o broń, to policja tutaj jest.
Ale to jest afgańska chyba. To się zaraz zapytamy.
No a jaką chcesz?
No gdzie jest stolica?
Apostolska.
Ostatnio też byliście w stolicy, a teraz gdzie jesteście?
Jesteśmy w stolicy, tylko na peryferiach.
Aha, no to w której części peryferiów jest ambasador?
Tam.
Tam, dobra.
Nie ambasada.
Gubernator. Gubernator.
Gubernator. Dobra, czyli rozpoczynamy dwa questy, tak? Załatwienie sobie zezwoleń na broń. Kurde, jak jest gorąco. O, tablica ogłoszeń, proszę bardzo.
O, tutaj, pyk.
3 dolary, jedna Afgani. Wow! Słaby kurs dolara. Przecież w sumie dobry. No, to mamy tablicę ogłoszeń, to teraz tylko trzeba jakoś się tutaj dopiąć.
Zawody będą, słuchajcie. O 9:00 w khanis.
<laughs> IPSC Islamic Practical
To inne można.
ID Corp Building Paradise. <laughs> Kolejny plakacik powieszony. Dobra, co mamy? Welcome to Gin and Tonic. I kozy są. A to jest wóz medyczny, jak rozumiem. O, w okularach, to znaczy, że już wiekowa. No, ale co dalej mamy? Slumsy witają. Aha. <laughs> Hospital. No tutaj mamy
Kiedy ostatnio byliśmy na misji, całkiem fajnie szło się dogadać z ambasadą rosyjską, więc i tym razem poszukamy tutaj pracy.
od godzina pracy od 8, to jest czynne.
Szukamy pracy. Jesteśmy z Forubalu. Macie jakieś questy? Może coś trzeba znaleźć, kogoś poszukać?
Czy macie gotową ofertę usług, jakie możecie wykonać?
Wszystko w każde, zależy od ceny. <laughs>
Proszę tylko zdać ewentualnie całą broń.
Nie posiadamy, my jesteśmy cywilne.
Cywile.
Możemy was przeszukać?
Proszę bardzo.
Przed wejściem. Zapraszam pierwszego.
Gubernator za chwilę podejdzie.
Przeszukamy ich wtedy. Weź jednego pana. Proszę pokazać torbę. Nie w tym sensie. Okej, dziękuję. Ręce szeroko. Co tutaj?
Tutaj portfel.
Od pasa w dół bardziej intensywnie przeszukuję.
Nie?
No.
To są z wami czy koledzy?
Nie.
Nie, nie, nie.
To tam ci koledzy poczekają, tutaj panów zapraszam, jak skończę przeszukiwanie. Dobrze, panowie, czym wam mogę pomóc?
To bardziej w czym my możemy pomóc. My jesteśmy tutaj spokojną ludnością cywilną. W zeszłym roku, jak mieliście ambasadę w Bazaraku, to widywaliśmy się tam, szukaliśmy chyba syna.
Ambasadora, tak.
A, pamiętam.
Tak, a się...
Niestety pan ambasador z racji potrzeby przeszczepu wątroby został odesłany do Moskwy.
To i tak długo wytrzymał.
No, cały rok.
To jest jego trzeci już przeszczep.
<laughs> A to ma wprawę, to na pewno się przyjmie wobec tego.
Nie, generalnie już rzucałem mu na gorsze, takie już przechodzone, byle działało. Powiem tak, panowie, na pewno byśmy byli wdzięczni, jeśli byśmy ustalili, gdzie znajduje się obecnie generał Datsun.
Datsun to jest...
Nissan.
Generał Datsun jest byłym rebeliantem, który chce, że tak powiem, jest skonfliktowany z obecnymi władzami i chcemy być mediatorem.
Aha.
I to będzie informacja, na którą naprawdę jesteśmy w stanie dobrze zapłacić. No właśnie nie wiemy, to chcemy zdjęcie. <laughs>
Aha, tak to działa. No dobra.
Czy on może przebywać z radykałami?
Najprawdopodobniej, jeżeli rebeliancka świnia.
Podejrzewamy, że tak. Na pewno jest skonfliktowany ze władzami legalnymi, więc czy Anna...
Odrobina rosyjskiej propagandy.
Banana cream flavor.
Pięknie.
<laughs>
Ostatnio kierowca trochę zachlał pałę.
Nie dowiózł jeszcze najgorsze.
Nie, przepił. To macie panowie na wydatki.
Dobrze, czyli wiemy. W niczym więcej rozumiem na razie naszej pomocy.
Na razie nie.
Na razie żadnej pomocy nie potrzebujecie.
Chyba że jakieś inne informacje, które uznacie, że mogą się przydać.
Ponoć porwano jednego z ONZ.
Nie, bo wiemy, że oddziały ISAF-u udzieliły im pomocy, bardzo to precyzyjnie użyli B-52 do odbicia.
O, to tak klasycznie. Tak?
Tak.
Wczoraj osłaniali nasz cywili, bo chcieli nas przeszukiwać i tak nas osłaniali, że zginął jeden ich człowiek i ja.
A to nie najgorzej.
Zabili brata, twojego brata zabili przecież.
Aha, no przepraszam, tak, mój brat bliźniak.
Czyli ewentualnie jak zdobędziemy jakieś informacje o jakimś zbłąkanym generale Datsunie, to możemy je dobrze sprzedać. No i fajnie.
Drodzy przyjaciele, gdzie znajdziemy gubernatora?
Gubernatora u nas nie ma.
Tutaj nie macie, tak?
Po drugiej stronie.
A, tam. Dobra, dziękuję bardzo. Tutaj gubernator chyba, tak?
Salami z olejkiem, gubernator?
Dalej, dalej, okej.
Wyćwiczony ruch.
<laughs> Cały dzień, tylko to. We are closed.
Gubernatora niestety nie ma, więc załatwienie zezwoleń będzie musiało poczekać.
O nie.
Witam was.
Witamy.
Naszego wspaniałego kraju.
Niestety nie znaleźliśmy.
Woreczki na zioło to sprzedają. O, doskonale, to za chwilę będziemy kupować. No. Wy jesteście, dobrze kojarzę, z Forubal wsi?
Tak jest.
Mam pytanie, czy wiecie może, kto tam się kręci z bronią? Niestety w nocy mieliśmy informację, że strzela się do pojazdów. Czy ktoś, czy może tak, czy osoby z bronią wchodziły do waszej wioski? Bo jeżeli jesteście niepokojeni, to możemy się umówić na jakiś telefon i wtedy byśmy się pojawili. Jeśli
Powiem szczerze, ja nikogo nie widziałem.
ISAF przejeżdżał.
ISAF przejeżdżał. ISAF był pod wioską kilka razy, tak? I UN, ale tam tyle. Dzisiaj rano też UN było, ale nie widziałem tu ludzi z bronią.
Ana jeszcze było chyba.
A Ana, tak, bo w sumie dzisiaj rano Ana siedziała u nas w wiosce z bronią. Oni byli z kiwerami.
Tak.
Chyba 5 osób czy 4 siedziały w środku.
Dobra,
I oni nas raczej nie niepokoili, także...
Dobra, słuchajcie, jakby coś się działo, to wysyłajcie do nas gońca na szpagatach i...
Okej.
Ale ISAF zabił brata.
Tak, ISAF zabił mojego brata wczoraj w nocy, nieuzbrojonego. Wracaliśmy do wioski od strony co prawda ich bazy, bo no, tam żeśmy zawędrowali w poszukiwaniu kozy. Wracaliśmy do naszej wioski. Niestety zostaliśmy zatrzymani przez kolumnę ISAF-u. Padły jakieś strzały. ISAF zastrzelił mojego brata bliźniaka i również jednego ze swoich ludzi ranił.
Zgłaszaliście już to? Czy
Zostało to zgłoszone, no niestety.
Nie związali, zostawili na drodze.
Tak, bo trzech pojmali, związali, zabrali do wyjaśnienia, a jednego zostawili tak leżącego w polu skutego. Najpierw muszą sobie nagrabić, żeby było co zgłaszać.
Już jest.
<laughs>
Grabarzowi podpadli.
A, bo to myśmy cię spotkali też koło ISAF-u, tak? Ciebie zbutowali, a potem zabili tam mojego brata bliźniaka.
A potrzebujesz grobu?
Niestety tak go rozjebali, że nie ma co zbierać. <laughs>
Bo posłuchaj, za narządy płacimy, jeżeli są jeszcze w stanie używalności, ale jeżeli byś ty chciał narządu, możemy coś załatwić, tylko nie gwarantujemy.
My wiemy, że Ruscy na pewno szukają nowej wątroby dla gubernatora. Znaczy nie dla...
Tam już jest ogarnięte.
<laughs>
Ale z narodami wewnętrznymi, rozrodczymi nie gwarantujemy, że będą większe.
Okej. <laughs> Zapamiętamy.
Dlaczego zapraszamy? Mamy też szczepionki na nową chorobę.
A jaką?
Panuje COVID Afgan.
COVID Afgan, okej. A nowa mutacja, no tak, bo też.
My zapraszamy, żeby się zaszczepić. Lekarze czekają. Mamy ortopedę, chirurga.
Urologa.
Psychologa.
<laughs>
Jak przyjdziecie do nas po psychologa, będziecie musieli zahaczyć o pozwolenie na noszenie broni.
No właśnie to będzie nasz takim punktem.
Mnie trochę martwi, że usługi szpitala Grabarz ten zachwala. Pójście tam.
Wybacz mi, nie? Ale rodzice mnie nie kochali.
Gubernator jest w Isafie, jeszcze z godzinę może go nie być.
No dobrze, no.
Pabulonik? Pawulonik? Tak.
Grabarz. <laughs> Do Khanis. Dziękujemy za informację, na pewno skorzystamy. Żegnajcie, z Bogiem.
Dobra, to nasza wizyta w Rukhak zakończona. Idziemy do kolejnej okolicznej wioski, czyli do Khanis.
Khanis. Jezu, oni te nazwy mogliby prostsze mieć. Forubal jakoś łatwo się, a Khanis hak.
I od razu trafiamy na zawody sportowe IPSC, czyli strzelanie z nerfa do butelek. I kamieniowanie, i modły, i cały zestaw.
Dobra, słuchaj, błędów nie miałeś żadnych.
Z celnością gorzej.
Z celnością pizda.
A można ze swoją bronią?
Ale zakończenie mi się podobało.
3 razy 3.
Piękna wioska. Zobacz. I to jest wioska, która się rozwija. Widzisz, jaka jest duża tablica ogłoszeń? Bazar, o!
Isaf jak żywy.
Tyle dobra.
Zastawa srebrna.
Stop wrogiej propagandzie. No, na razie przywieziemy na izolkę.
Może na razie na kozi bobek, co?
No na kozi bobek przykleimy, no. My na razie prowadzimy działalność reklamową nowego zakładu.
Dużo rzeczy chcą nam przywieźć, dużo rzeczy chcą nam dać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale z nimi, jak wiesz, jak to jest z Rosjanami, dużo
Rozumiem.
Tak.
obiecują, potem dużo zabierają.
No bo im bilans musi wyjść na plus, no.
Macie tutaj ONZ posterunek?
Tak. Znaczy w wiadomościach dzisiaj widziałem, że ONZ klęczał tam u siebie pod bramami.
Podobno baza co? Cała baza została wystrzelana.
Cała baza.
O!
Nie widzieliście?
Nie, bo my byliśmy na tym drugim ONZ-cie.
My słyszeliśmy krzyki tutaj wieczorem.
A.
Patrzę, Marcin, że podobno talibowie, ale tego no
Zobacz, bracie.
O, to w wiadomościach jest faktycznie.
wiemy tyle co...
W wiadomościach Afganistanu, żeby nie było, że ja zdjęcie robiłem, że uczestniczyłem w czymś takim.
Rozumiem.
W takiej zbrodni.
W takiej zbrodni.
Straszne, straszne.
ISAF jeździ po nocy, stoją przy kiblach
Czy stoją, idą do kibla, w połowie drogi stąd są.
prywatno-publicznych i strzelają do ludzi, którzy idą tam w celach defekacyjnych.
No to u nas to samo było. Zrobili sobie checkpointa przy kiblu.
Nie po islamsku.
Nie, nie, nie.
Nie godzi się. Salam!
Starą olejkiem.
Ten optymizm. <laughs> Pełni energii.
O.
O! Przyjechała policja, chodźcie stąd.
Samym olejkiem.
Wayland przychodził do was?
Nie, my do Waylanda.
Dziękujemy. Salam alejkum.
Salam alejkum.
Dostaliśmy wodę od UN. Niestety nie nagrałem tego. Ale tam są dobrzy ludzie. Dali nam wodę. Nic z tego, że mamy w wiosce porwanego jednego z nich.
Ale już przeszedł na naszą stronę.
No, zaaklimatyzował się, został dezerterem z UN.
Po bazie UN przyszła kolej na bazę korporacji Weyland.
O, amerykańska technologia. Woda. I cieknie.
Co tam, przyjaciele, zostańcie na tej odległości.
A nic, tak zwiedzamy.
Szukamy ropy cały czas, na razie nie mamy roboty. Musicie przyjść później, bo jak znajdziemy, to praca będzie, ale musimy ją znaleźć.
A jak my znajdziemy ropę taką, dostaniemy coś za to?
No jasne, że tak. Co ma wartość, ma wartość.
O, mądre słowa. Amerykańskie mądre słowa.
Ja nic nie wiem. Ja tu tylko burgery robię.
O!
Witamy ludność afgańską.
Witamy,
Z chęcią was, jeżeli macie ochotę, zatrudnimy. Tylko w tej chwili są na pertraktacjach nasi szefowie odnośnie generalnie, czy mogą postawić w ogóle szyb. I nie mamy po prostu tego jeszcze ustalonego. Także jak tylko będziemy coś wiedzieć, to możecie zostawić. Tylko to wszystko za dużo u was nieporozumienia, tu za dużo właścicieli ziemskich. Nie idzie się dogadać z jednym, trzeba się dogadywać ze wszystkimi.
No takie klanowe.
No ja to rozumiem, ale utrudnia nam to po prostu rozpoczęcie jakiejkolwiek pracy gdziekolwiek. Oczywiście do siebie zapraszamy, mam nadzieję, że następnym razem jak się zjawicie, będziemy mieli informacji, możliwości i wszystkiego, żeby wam...
więcej pola No my jak gdzieś znajdziemy krzyż namalowany na ziemi, gdzie ropa będzie ciekła, to...
Z przyjemnością zapłacimy za to miejsce generalnie, za wskazanie i pomożemy jeszcze w celu rozwoju waszej wioski.
O, my friend. Dziękujemy.
I teraz przyszła chwila na ostatnią wioskę, czyli na bazarak. Na wejściu trafiamy na ISAF, który w tej chwili właśnie rozbroił jakiś ładunek. Ciekawe, co to było.
O, bar. A co tu? Co tu jest? Jasny, pełny. O, telewizja afgańska. O!
Tam jest bufecik, możecie sobie usiąść. Jeżeli chcecie sobie oglądać film, to proszę sobie usiąść tutaj.
O, co tu jest dobrego?
Generał mocny, generał jasny.
Jak kupię dwa, dostanę rabat?
Tu jest taki napis.
Wiem, że nie widać, ale tam jest napisane, że Rabat to stolica Maroka.
Przyjmujecie dolary?
Nie.
9,10.
Jeden do pomocy.
Ile chcesz w sumie tych
Dwie sztuki.
Bo za dużo kasy.
Ale zimne.
Dziękuję.
<laughs> Najlepsze. My idziemy zwiedzać dalej. A macie gdzieś tutaj tablicę ogłoszeń?
Nie,
Możemy zrobić.
Zbytnie bogactwo. A gdzie jest Przemas? No 70 zarobiłem, 80 wydałem. <laughs> Przemku! Przemku!
Tędy droga!
Już prawie dotarliśmy do wioski, trafiamy na naszego
Afgani, zapraszam,
Czy ty
moderatora.
pohandlujmy.
handlujesz tutaj? Człowieku.
Gorszego miejsca nie było?
Co się dzieje?
Teraz musi jakoś zarabiać, wiesz. Ciężko jest być orgiem, kurczę, wiesz, w wiosce.
Dorabia sobie.
Ciężko zarobić.
Nie, ale co się stało?
Tam na te dwa ładne hermetyczne opakowania.
Cały czas.
Tak, już pół godziny ponad.
Ale one miały być na 12, tak?
Na 9:30.
Na 9. To dobrze, że masz dużo wody.
Dlatego mówię, 10 Afgani butelka, 10 Afgani butelka, zapraszam, zapraszam, nie wstydzić się.
Coś wiesz o tym R69?
Jaki masz 69? Nie, to chyba A nie, nie było
Co to jest, nikt nie wie, ale może Wayland zrobi na tym
Nie
tego.
jakiś interes, a dokładniej my z nimi.
było tego.
I ostatecznie wróciliśmy do wioski, czyli tym kończy się nasza pierwsza piesza wycieczka.
Chyba trzeba z tym pojechać do Waylanda.
Było fajnie, trochę pozwiedzaliśmy, mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję patronom za wsparcie, wam wszystkim za oglądanie i do zobaczenia ponownie. Następny odcinek już wkrótce.